Aha, tu jest kamera. Dzień dobry. Kolejny odcinek teleturnieju Robię co mogę. Zapraszamy. Sylwester. Tym razem jest bohaterem naszego odcinka. I co robisz, Sylwestrze? Skręcasz nowy rower.
Yy, tak, dzisiaj będę skręcał nowy rower, jakim jest Marin Rift Zone dwa. To jest yy, tak zwany full rower na zawieszeniu full suspension.
Tu jest napisane dwadzieścia siedem i pół. To jest rozmiar koła.
Tak, tak, to jest rozmiar koła, to jest Rift Zone dwa, jak tutaj widać.
Okej.
Yy, bardzo fajny rower, rower służy do yy, enduro, jakiegoś lekkiego freeride'u.
Mhm. Nie ma kół jeszcze, widzę.
Yy, jeszcze nie ma kół, koła, koła zaraz będą założone.
Tutaj są koła. Co tu jeszcze? Są jakieś gadżety.
Tak, w wyposażeniu jest dzwonek, yy, dwa odblaski, naklejka RockShoxa,
To jest bardzo ważne. Odblask biały, odblask czerwony, naklejka. Nie widzę naklejki. O, jest.
nawet dwie, bo, dwa, bo są dwa amortyzatory, no tak.
Ojej. Będziesz aplikował te naklejki?
Nie, nie będę aplikował tych naklejek na rower.
Nie. Nie ma to znaczenia, nie ma to wpływu na jazdę.
No tak, nie ma, nie ma. Yy, właśnie tutaj jeszcze taką uwagę yy, chciałbym dodać, że yy, nie ma w tym rowerze pedałów. To jest rower za grubą kasę, bo kosztuje coś około siedem tysięcy i nie dodają pedałów do niego.
No to mnie by nie zachęcił taki rower.
No niestety, no ale niestety my, my jesteśmy bardzo dobrym sklepem i pedały dodamy klientowi w gratisie.
Żeby, żeby... Damy w gratisie. No to jest naprawdę miło, miło to słyszeć. Eee, it's, yy... Coś ciekawego możesz jeszcze powiedzieć tutaj może?
Yy, mogę powiedzieć tak, rower ma dwunastorzędowy napęd yy, z przerzutką Diora yy, i korbę, i korbę F S A Comet.
Romet. A nie Komet. Myślałem, że Romet.
Comet, Comet, nie, nie Romet.
Na Romet to ja znam taką firmę. To jest polska firma i bardzo dobra, zdaje się.
Tak, dobra, dobra polska firma.
Dobra firma. Okej, ale to nie jest Romet, tylko Komet.
Tak, to jest Comet.
Taka trochę podróba Rometa.
Yy, amortyzatory yy, z tyłu mamy RockShoxa Deluxa, z przodu mamy RockShoxa Recona na czarnej anodzie. Yy, tak, z, yy,
Piękna anoda. Proszę zobaczyć. Rekon.
z blokadą amortyzatora na goleni, ponieważ w tym sporcie nie jest ona wymagana.
Mhm. Kierownica jest odwrotnie założona, bo jest miś, miś jest do góry nogami.
Mostek, no ktoś tutaj, ktoś te misia źle założył.
Aha, to jest mostek, nie kierownica, okej.
Tak, to jest mostek, mostek i trzeba tutaj, trzeba ten kapselek przekręcić do góry nogami, bo tutaj widać nie, nie, nie dopatrzyli się w fabryce i, i niestety tak zmontowali.
No to i co teraz będzie? Okej, to, to dobrze. A może tak miało być celowo? Bo to jest jednak chyba rower do sportów jakichś takich grawitacyjnych, więc
A czterech panu brakuje?
Tak, więc jak będzie do góry nogami rower, yy, jakiś
to
Bo poprosili
flip czy...
będzie miś, to miś będzie dobrze.
nowy towar i trochę nie mam.
Tak.
To niewiarygodne.
Yy, w rowerze też jest zastosowany system sztywnych osi, przód, jak i z tyłu. Z tyłu oś jest yy, grubości dwunastu milimetrów.
No jest sztywna rzeczywiście.
Jest bardzo sztywna, z przodu to jest piętnaście milimetrów.
O, jeszcze bardziej sztywność sto procent, no.
Też jest bardzo sztywna. Yy, tak, tutaj amortyzatory są na yy, powietrzu, tutaj one są, yy, ich sprężyna to ich sprężyna, tak, na świeżym powietrzu i ich sprężyna to jest to sprężyna powietrza.
Sztywniutko generalnie. Na świeżym powietrzu
Tam nie ma w środku sprężyny jakiejś tam stalowej, tylko to powietrze działa jako sprężyna, tak.
jest sprężyna. A, to jest bardzo sprytne rozwiązanie.
Bardzo sprytne rozwiązanie, bardzo fajne, w, właśnie w, do, w dobrych rowerach montowane, bo takie zwykłe rowery to takich rozwiązań nie mają.
Mhm. Okej, tutaj rower widzę. Yy... No już chyba jest gotowy, tak? Czy, czy, czy...
Prawie gotowe, jeszcze tam zamontować y, linkę do sztycy regulowanej i tam parę jakichś pierdół zostało.
Mhm.
Yy, właśnie rower do nas przyszedł, nie wiemy czemu przyszedł, przyszedł bez nóżki, ale jak on znajdziemy, coś się, coś do tego roweru dobierze i, i nóżka też będzie.
No rower bez nóżki to tak trochę słabo, bo...
No słabo, bo nie wiesz, trzeba opierać o jakieś drzewa i w ogóle, a tak to przynajmniej ładnie na nóżce stoi i nie musi się wstawać na żadne rzeczy.
No to fajnie, fajnie. Czyli będą pedały w gratisie od firmy rowermod kropka p l i nóżka.
Tak. I nóżka, nóżka, tak.
Mhm. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku teleturnieju Robię co umiem, którego bohaterem był, przypomnijmy, Seweryn.
Sylwester. No, Seweryn. Właśnie nie był Sylwester.
No i jak zwykle dzięki za oglądanie. Dajcie lajki, subskrypcje, dzwonki i będzie więcej takich materiałów.
Widzimy się w następnym odcinku.
Elo.
Elo!